Wydarzenie to staje się jednym z ważniejszych momentów nazistowskiego procesu wymuszania zgody.
Wir haben nun gearbeitet und wir haben in diesen neun Monaten Ungeheuerliches erreicht.
Musimy pracować. Osiągnęliśmy wiele przez te dziewięć miesięcy.
Vielleicht wird manch unter Ihnen sein, der es mir nicht verzeihen kann, dass ich die marxistischen Parteien vernichtete.
Być może są wśród was tacy, którzy nie mogą mi wybaczyć likwidacji partii marksistowskich.
Aber mein Freund, ich habe die anderen genauso vernichtet.
Ale moi drodzy, zlikwidowałem też wszystkie inne partie.
Sie sind
Nie ma ich. W ciągu niecałego roku Adolf Hitler umocnił swoją władzę w Niemczech. Użył do tego wpływów dyktatora i środków terroru, lecz także aktywnej pomocy większości Niemców. Musiał przekonać środowiska robotnicze, że narodowy socjalizm zapewni im przyszłość. Z drugiej strony jeszcze przed trzydziestym trzecim rokiem zagorzałymi zwolennikami nazistów byli rolnicy.
Fast alle deutschen Bauern waren überschuldet.
W owym czasie bardzo wielu rolników było poważnie zadłużonych.
Anfang neunzehnhundertfünfundvierzig hatte kein deutscher Bauer mehr Schulden. So sind über Jahrzehnte und in Deutschland eben schon beginnend mit dem Jahr neunzehnhundertdreiunddreißig die Bauern in ein ganz neues System von sozialer und auch Ertragssicherheit, das heißt staatlich subventionierten Preisen, geführt worden.
Jednak do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku wszyscy spłacili swoje długi. W trzydziestym trzecim roku został wprowadzony nowy system ubezpieczeń społecznych oraz pomocy społecznej dla rolników z rządowymi dopłatami do cen produktów rolnych.
Ich definiere das Verhältnis, die Verbindung von Volk und Führung im Dritten Reich im Grunde als Spekulationsblase.
Jednakże moim zdaniem to powiązanie między ludźmi a przywódcą było w rezultacie bańką spekulacyjną. W rolnictwo wpompowano masę pieniędzy.
Es wird auf der einen Seite Geld reingepumpt, das irgendwie in Zukunft wieder reinkommen soll, aber gar nicht kann, weil es zu viel ist.
Miały one wrócić w przyszłości do państwowej kasy, lecz okazało się to niemożliwe. Reżim nazistowski próbował zjednać sobie ludzi poprzez całą serię schematów tworzenia stanowisk pracy. Na promocję pracy narodowej przeznaczono około miliarda marek. Tylko przy budowie autostrad zatrudniono wkrótce ponad osiemdziesiąt tysięcy mężczyzn. Ulgi podatkowe dla zwykłych ludzi stanowiły dodatkowe obciążenie dla budżetu.
Starke Schultern sollen viel tragen und schwache Schultern sollen geschont werden.
Silne ramiona powinny nieść ciężki ładunek, a słabe ramiona powinno się oszczędzać.
Die Staatsverschuldung war kein Thema.
Dług narodowy nie stanowił wówczas problemu.
Eine der ersten Maßnahmen Hitlers war das Verbot für das Jahr neunzehnhundertvierunddreißig und dann fortlaufend durchgehalten, den Reichshaushalt zu veröffentlichen.
Jednym z pierwszych kroków Hitlera był zakaz publikowania budżetu Rzeszy na rok tysiąc dziewięćset trzydziesty czwarty, co oznaczało, że budżet stał się sprawą tajną.
Das heißt, das war eine amtsinterne, geheime Angelegenheit.
Nikt nie mówił publicznie o długu i nie było o tym wzmianek w prasie.
Niemand redete in der Öffentlichkeit über Schulden.
Ludzie nie zdawali sobie z niczego sprawy.
Darüber stand nichts in der Zeitung, das gab es nicht.
Odbudowa gospodarki przebiega bardzo powoli. Liczba bezrobotnych spada tylko do około czterech milionów, ale propaganda ogłasza sukces w przedstawianiu polityki rządu, pokazując udane wstępowanie w nową epokę, w której kraj, ufny we własne siły i nowoczesny, będzie w stanie stanąć na własnych nogach.
pierwszego maja tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku tłumy ludzi wyległy na ulicę, by słuchać transmisji przemówienia Hitlera z okazji Narodowego Dnia Pracy. Przedstawiane zdjęcia pochodzą z Thingstätte w pobliżu Halle. Był to amfiteatr zaprojektowany zgodnie z antyczną tradycją germańską. W berlińskim Lustgarten kanclerz Rzeszy ogłasza swoją wizję przyszłości narodu przed dwumilionową widownią. To wy, moi chłopcy i dziewczęta, musicie spełnić to, czego od was oczekujemy i gorąco pragniemy dla Niemiec w przyszłości. Podczas pierwszego roku rządów Hitler nie przywiązywał zbytnio wagi do polityki zagranicznej. Ale obecnie rewizja warunków traktatu wersalskiego narzuconego Niemcom po zakończeniu pierwszej wojny światowej stała się jednym z jego priorytetów. Od piętnastu lat kraj Saary znajdował się pod administracją Ligi Narodów. Obecnie jego status miał zostać określony plebiscytem. W całym kraju zorganizowano demonstracje popierające przyłączenie kraju Saary do Niemiec. Jedną z nich była ta przy pomniku Bitwy Narodów w Lipsku. Dla konserwatywnego burmistrza miasta Karla Goerdelera ważna jest służba krajowi. Sprawa Saary stwarza nazistom możliwość demonstracji jedności i siły narodu niemieckiego. Kolejnym kluczowym celem reżimu nazistowskiego jest Gleichschaltung, czyli ujednolicenie społeczne, zwłaszcza młodzieży. Poprzez kombinację romantycznego obozowiska, ćwiczeń marszowych oraz indiańskich czy kowbojskich zabaw, chłopcy i dziewczęta zapoznają się na letnich obozach z narodowym socjalizmem. Dla chłopców musztra wojskowa zaczynała się już w młodym wieku. Młodzież partii musi być mocna jak skóra, zwinna jak hart i twarda jak stal od Kruppa. Ich wizytówką stają się brunatne koszule i krawaty. Do tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku w Hitlerjugend znalazło się milion dwieście tysięcy młodych ludzi.
Uniformen haben einen wesentlichen sozialen Gesichtspunkt.
Zasadniczo mundury spełniały funkcję społeczną.
Sie machen nämlich unsichtbar, ob einer reiche oder ärmliche Eltern hat, ob sich einer Markenklamotten kaufen kann oder kaum Schuhe.
Wszyscy wyglądali tak samo, więc nie można było rozróżnić, czy dziecko pochodziło z biednej czy bogatej rodziny i czy stać je na drogie ubrania i buty.
Das wird dadurch überwunden. Und dieses Moment auch des Gleichmacherischen, aber empfunden als soziale Wohltat von mehr als zunächst mal äußerlicher Gleichheit, die dann eben auch Chancengleichheit ist, das hat Hitler immer wieder propagiert, dass es nicht darauf ankommt.
Zasada egalitaryzmu, dotycząca nie tylko wyglądu, ale także dająca równe możliwości, była propagowana przez samego Hitlera, który uważał siebie za wzór. Wierzył, że rozwój osoby nie jest zdeterminowany przez pochodzenie społeczne.
Und er selber war ein Vorbild, aus welchen Verhältnissen man stammt, sondern allein die Leistungsfähigkeit und die Leistungsmöglichkeit über die Entwicklung eines Menschen in der Zukunft entscheiden sollte und niemals das soziale Herkommen und ob ein Kind, um es also in einem Spruch dieser Zeit auszudrücken, sozusagen mit dem silbernen Löffel im Mund geboren worden ist oder nicht.
ale przez zdolności i umiejętności. Innymi słowy, pochodzenie i dobre urodzenie nie ma wpływu na dalszy rozwój dziecka. W nazistowskich Niemczech S A były państwem w państwie. Ambitne plany Ernsta Röhma, dowódcy S A, zaczęły stanowić zagrożenie dla władzy Hitlera. Konserwatyści zostali ostrzeżeni o nieustannym buncie z dołu, a przywódcy wojskowi obawiali się rosnącej potęgi swoich bezpośrednich przeciwników. Hitler postanawia wyeliminować zagrożenie przy użyciu siły. W ostatnich dniach czerwca tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku Röhm i inni przywódcy S A zostają aresztowani i straceni.
Hitler, for months and months, to the irritation of Goebbels and many other, many others, did little to challenge this.
Hitler przez wiele miesięcy drażnił Goebbelsa i innych swoją bezczynnością w tej kwestii.
And um, it seems as though Hitler was very hesitant, wouldn't act at all, until it came to the end of June nineteen thirty-four, and after months of hesitancy, Hitler did act, and when he did act, then with utter brutality, in destroying the leadership of the uh, S R, the stormtroopers, and um, thereby in putting himself on the side of the army.
Aż do czerwca tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku wydawał się bardzo niezdecydowany, jakby w ogóle nie mógł działać. Zadziałał po miesiącach wahania, niszcząc z największą brutalnością przywódców S A. Tym samym stanął po stronie armii. Musiał zniszczyć swoją organizację paramilitarną, aby móc identyfikować się z siłą, która była dla niego naprawdę istotna.
He had to destroy his own uh, paramilitary unit in order to uh, side with the force that was really crucial to him, which was that of the army.
A była nią armia. Krótko potem Hitler jedzie do Bayreuth, aby odwiedzić Winifredę Wagner, będącą przyjaciółką Röhma od początku istnienia partii. Podczas prywatnej rozmowy Hitler był chłodny i pewny siebie. Tłumaczył się przed nią z czystek, argumentując, że stracono tylko siedemdziesiąt siedem osób. W końcu Karol Wielki musiał stracić zbuntowanych Sasów, zanim ustanowił swoje cesarstwo i, jak wiadomo, został później kanonizowany. Wszystkie jego działania były wierne zasadzie, że to, co robi, robi dla dobra Niemiec. W czasie ich luźnej rozmowy synowa Ryszarda Wagnera została przekonana o nielojalności Röhma.
Die Winifred Wagner ist wie gemacht für das große Gesamtbild der Erlöser und die Nachfolgerin des Meisters Richard Wagner.
Winifreda Wagner była osobą idealnie pasującą do współtworzenia wizerunku Odkupiciela, jaki chciano stworzyć.
Die beiden als Paar bei den Bayreuther Festspielen, das war wieder ein Signal für eine andere Gesellschaftsschicht.
Była rodziną kompozytora Ryszarda Wagnera, którego Hitler uwielbiał. Ich wspólne pojawienie się na festiwalu w Bayreuth w obecności wykonawców i innych wielbicieli Wagnera było demonstracją wyniesienia Hitlera do innej klasy społecznej.
In der Öffentlichkeit sind sie aufgetreten vor den Künstlern, vor den Wagnerianern, und ein guter Wagnerianer war der Hitler.
Każdego lata Bayreuth stawało się kulturalną stolicą trzeciej Rzeszy. Każdy, kto uważał się za osobę ważną w nazistowskich Niemczech, jechał na festiwal Wagnera bez względu na to, czy go lubił, czy nie. Wnuk kompozytora Wolfgang Wagner filmuje swoją prywatną kamerą przyjazd gości. Przed występem Hitler jest widziany przez okno z drugim wnukiem kompozytora, Wielandem. Po egzekucji Ernsta Röhma rola S A zarówno w Bayreuth, jak i w całej trzeciej Rzeszy jest raczej symboliczna. Na zdjęciach Wieland i Wolfgang Wagner maszerują na czele parady S A przed teatrem festiwalowym. drugiego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku w wieku osiemdziesięciu sześciu lat umiera prezydent Rzeszy Paul von